Siemanko, witajcie w dziesiątym odcinku Trzech Minecrafterów. Ten sam skład co ostatnio, czyli Dawolski
Cześć.
oraz Mefix.
Co?
Tak jest. Więc dzisiaj postaramy się zabić o
To mo...
Oła, biją.
właśnie tego smoka. Tak
Dobra.
No to może wyjść spokojnie.
więc najpierw może na górę by wejść.
Jak tu wyjść w ogóle?
Tak to jest, jak kopię i wszyscy wchodzą. Ło, jak leje.
Biją.
Jest wyjście, jest wyjście.
O, nice.
Ty, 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 ty.
Uważajcie na Endermanów i starajcie się rozwalać te na wieżę.
Jako sieko.
To go regeneruje.
A, a co to strzela do nas? Czy my to mamy wejść na wieżę i rozwalić?
Spoko się. No to leci po prostu.
Wystarczy strzelić z łuku.
Okej.
Już trzy rozwalone. I uważajcie na smoka na razie.
No biją Endermany.
No, patrzysz się w oczy. Nie można.
Smok praktycznie nic nie robi z tym, z tym uzbrojeniem.
Hmm, nie tego.
No wyjdź, jak te Endermany mnie wnerwiają.
Po co je lejesz?
No bo mnie leją.
Właśnie.
Jest, ale ładnie. Trafiłem, jak się regenerował i stracił trochę życia.
Szacun się.
No ba. Nie.
No wyjdź.
Jest, trafiłem się.
Próbuję trafić w wieżę, nie, jakiś Enderman. Ile ma H P w ogóle?
Ktoś ci kazał się w niego patrzeć? Ktoś ci kazał?
O kurde.
Dobra, już wszystkie wieże?
Nie, tu jest jeszcze jedno, które nie mogę trafić. O, on się właśnie tam... O, dostał.
Koniec, można go bić.
Ale go dziabłem z miecza. Jak atakują?
Ale lagi.
No, lol.
No.
Już okej.
Lol.
Jak jest przy ziemi, to z miecza. Ła, no nie we mnie.
Ale uruwa.
Jakie odgłosy Endermanów, no way.
Endermany są.
This is it.
Jaka dziada się.
Kurde, głośniej. Te dziwne odgłosy Endermanów jak Slendera.
<laughs>
<laughs> Nic nie słyszę innego.
Bez przesady, ziom.
Gdzie on jest? O, idzie tu.
To... O, ale atak.
Jeb! Ale urwał.
Ale nie odepnął.
Kamikadze.
Ale laguje.
No, cały czas.
Tu ten smok.
No.
Leci znowu. Nie, myślałem.
Myślał.
Jen.
Już prawie połowa H P.
Brawo. I tego. Niech zrobi tu atak i złoży w trymiga.
To poczekamy.
No to co to jest? Wystrzelę z łuku, załad... naciągnę i, i lagi za każdym razem jak naciągam łuk.
Nasz
Ja od czasu do czasu. Dziad.
No tak to nie powiem.
Cały czas lata gdzieś.
Jeszcze ten.
Dawaj, panie.
O, dostał.
O, dwa razy pod rząd.
Super, dostał, ale przydałoby się, żeby zginął już.
No prawie połowa.
Nie tam. Bez przesady, dopiero pięć minut.
<laughs> O, może dół. Kamikadze?
Co nie zmienia faktu, że niech zginie już.
Dawaj kamikadze, panie.
Szkoda, że nie można tak full auto. Pach, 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 pach.
<laughs> Jak urywa.
Ale obrywa.
Ta!
Ale seria.
O, patrzcie, ile H P ma.
Ale aimbot. Lol.
Już zaraz zginie.
Oła, ale laguje.
Zobaczę sobie, jak wygląda minimap. No, ciekawie, ciekawie.
No, bardzo ciekawe.
Ale laguje.
A, bije.
Im więcej strzał, strzał wyszczelimy, tym więcej lagów.
Ej, on w ogóle... Obrażeń... W ogóle nie, nie zadaje obrażeń. Chyba że super enchantowane pancerze.
No bo mamy diamentowe pancerze.
Dawaj, ginie! Zginął.
Jest. Ale efekt.
Tak jest. O tak!
Teraz będzie exp. Yeah.
Leci!
Leci.
Nie! Co jest? No nie!
<laughs> Ty, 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 ty.
Czekajcie. Co już tam wbiliście?
No intro, nie?
Ja wbiłem, bo... Idę, idę, zbieram expa. Nie, koniec.
No, łącznie siedemdziesiąty pierwszy wskoczmy.
Ej, halo, jestem w domu, co się dzieje?
I napisy końcowe.
Dopiero?
No ja też jestem tam.
No mów, no bo ja nie wchodzę tylko po to, żeby ten, ten, ten.
A kto, ktoś wziął z was jajko?
No ja wszedłem w ten... Ja wszedłem w expo i miałem napisy końcowe.
No ja też. Robert, wziąłeś jajko, czy fail?
Jakie jajko.
Nie widziałem żadnego jajka.
Smoka, lol, ziom.
Nie mam.
Było na samej górze tego teleportu.
I co, koniec?
Sorry. No, na to wychodzi.
No, początek.
Udało nam się przejść Minecraft.
Jej.
Je.
Zaraz pojawią się brawa, prawda?
Tak.
Nie.
No nie mogę podpalić kaktusa, bez sensu.
czterdziesty trzeci level, ziom.
Ładny domek. Ładnie. O, Mefix mięcho, Dawolski płytka, ja mieczyk. Podsumowując, udało nam się wybudować wyborny magazyn.
Miechowicz jest.
Wybugować.
No, wybudować. Plus enchanting, plus pełno surowców, plus wyśmienity domek.
Tak.
I z przykrością, czy też z radością mówimy, że kończymy naszą serię Trzech Minecrafterów.
Dokładnie.
Uznamy to jako pierwszy sezon i niedługo pojawi się drugi sezon. Tym razem będzie na modach. Dużą paczkę modyfikacji postaramy się stworzyć i mam nadzieję, że będzie się wam podobać, bo tu myślę, uważałem w ogóle, że taka zwykła gra trochę lipna, bo pełno osób tak nagrywa.
Ziom, za dużo gadasz.
Sorry. Więc, what?
<laughs>
Więc zagramy sobie na modach.
Pod celownik wszedł. No panie, co biją, co biją?
Oła.
Co robią?
A, biją. Dobra, kończ to.
<laughs>
Nie.
Tak więc widzimy się w drugim sezonie, który pojawi się około święta gdzieś i do zobaczenia.
Cześć.
Nark.
Biją.
Nie, ziom.
O, zginął.